Dominik Durniat dla M M A Rocks, ze mną jest Joanna Jędrzejczyk na kilka dni przed Wigilią. Powiedz, Asiu, jak się czujesz, że już właśnie ten rok, bardzo ciężki dla ciebie rok, ale też wspaniały, dobiegł końca i właśnie siedzimy sobie pod choineczką, za chwilę pewnie pojedziesz do domu i będziesz mogła świętować.
No, cieszę się bardzo, że, że finalnie mogę być w domu w Olsztynie. Miałam walczyć drugiego stycznia, ale cieszę się, że zawalczyłam na U F C sto dziewięćdziesiąt trzy czternastego listopada w Melbourne, ponieważ mogę w pełni korzystać z uroku świąt Bożego Narodzenia, zjeść te przepyszne potrawy i spędzić ten czas z rodziną, która jest dla mnie najważniejsza.
Przed chwilą zakończyło się spotkanie tutaj z tobą właśnie z fanami w Olsztynie. Mm, zaskoczyła cię liczba fanów? Czy nie wiem, może ucieszyła, może zasmuciła?
Było to bardzo przyjemne spotkanie. W ogóle jestem zaskoczona tym duetem, właścicielami z Hang Loose Cafe. No po prostu coś niesamowitego, że są tak otwartymi ludźmi i chcieli mnie tu przyjąć, zorganizowali te spotkanie wraz, wraz z innymi ludźmi, wraz z moim agentem Karolem Jędrzejczykiem. No coś, coś niesamowitego. Cieszę się, że, że przybyło tylu fanów, przyjechali z całej Polski. Był nawet Ben, który przyjechał tutaj z Warszawy taksówką, jak dowiedział się, że jest to spotkanie. On jest ogólnie z Kalifornii, czy urodził się na Węgrzech, tak.
A urodził się na Węgrzech.
Także coś niesamowitego, no. Wiele ludzi, sporo mediów, także naprawdę cieszę się i jestem dumna z tego, że, że jestem stąd z Olsztyna i że mam tylu wspaniałych fanów.
Bardzo głośno się mówi o tym, że będziesz kolejną trenerką TUF-a. Czy możesz to potwierdzić?
No, czekam na potwierdzenie tego. Prawdopodobnie będę tą trenerką, także mnie to bardzo cieszy, bardzo duże wyróżnienie. Bardzo duże wyróżnienie, jeszcze raz powtórzę.
A kto będzie twoją oponentką w starciu trenerek?
Nie wiem, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że będzie to Klaudia Gadelha, chociaż jak mówię, czekam na stuprocentowe potwierdzenie, że jestem w tym programie, że będę trenerką i że będzie to Klaudia Gadelha.
Na początku U F C chyba chciało, żeby tam były dwie kategorie kobiece, nie? sto, sto piętnaście, sto trzydzieści pięć. W końcu zdecydowało się tylko na sto piętnaście. Czy to ma jakąkolwiek różnicę dla ciebie?
Tak, słyszałam, że, że miało być sto piętnaście, sto trzydzieści pięć damskie i dwieście pięć męskie. E, Finalnie było to tylko sto piętnaście damskie i dwieście pięć męskie. No, szkoda, bo uważam, że U F C potrzebuje więcej zawodniczek w sto trzydzieści pięć. Moja dywizja sto piętnaście liczy obecnie już prawie trzydzieści zawodniczek, także jak teraz jeszcze dojdzie kilka po programie, to, to naprawdę ta, ta waga, ta dywizja stanie się ogromna. Cieszy mnie to, że, że Dana trzy lata temu mówiąc, że nie będzie walk kobiet, a teraz proszę bardzo stawia na kobiety właśnie w U F C.
Ty razem z Conorem McGregorem stajecie się takimi ambasadorami U F C na świecie, no jesteście oboje Europejczykami, to jest zupełna zmiana podejścia wcześniejszego, też teraz, no widzisz, on był najpierw trenerem TUF-a, teraz ty trener, będziesz trenerką TUF-a prawdopodobnie. Jak, jak, jak dla ciebie, jakie to ma dla ciebie znaczenie?
No ogromne. Cieszę się, że e, zauważono w nas potencjał. U F C jest e, amerykańską organizacją, ale no wiadomo, są światową korporacją, ale cieszy mnie to, że, że my, Europejczycy, dostaliśmy szansę pokazania się szerszej publiczności, że U F C, że Lorenzo Fertitta, Dana White widzą w nas potencjał, że udowadniamy to, że możemy dźwigać ten ciężki biznes.
Mówiło się o tym, że Conor McGregor niezbyt wiele czasu spędzał na sali ze swoimi zawodnikami. Czy ty chcesz trochę inaczej podejść do tego tematu?
E, tak, jeżeli będę prowadzącą, to na pewno mam, mam tego trochę inną wizję. Bym chciała być tam, chciałabym tam być w stu procentach dla, dla dziewczyn, które będą tam startować. Chciałabym się dzielić e, moim nabytym doświadczeniem, nie tylko treningowym, ale e, cięcie wagi, regeneracji, czy nawet takim psychicznym wsparciem. Także bym chciała być e, e, dla nich taką ostoją w tym programie.
Ten rok był też dla ciebie na pewno trudny ze względu na te wszystkie wyjazdy. To oczywiście wiązały się z dużymi benefitami, ale te no, non-stop te podróże do Stanów i tutaj z powrotem nie skłoniły cię do takiego pomyślenia o tym, aby na stałe przenieść się do Stanów. Oczywiście masz tu swój, swój dom, ale nie przeszkadzałoby to, żeby wracać tutaj do domu, a na pewno zaoszczędziłoby wiele kłopotów.
Tak, ale, ale, ale tutaj mam klub. Paweł Derla, Trzymaj Bońkowski, moi, moi sparring partnerzy. Także cieszę się, że mogę mieszkać w swoim rodzimym mieście. Mam wspaniały klub, najlepszy w Polsce. No i udowadniamy po raz kolejny, że, że, że jesteśmy najlepsi na świecie. Tak to wygląda. Także na pewno by to mi ułatwiło, bo wiele obowiązków jest w Stanach. Dużo więcej możliwości jest zarobku pieniędzy dla zawodników poza walkami. Dużo uwagi się skupia na zawodnikach. Trochę inny, większy jest ten odbiór i, i, i hype ten, który jest, który jest z U F C i, i z zawodnikami U F C. Także póki co o tym nie myślę. Jest to jakoś ciężkie, takie podróżowanie, trenowanie, godzenie tego wszystkiego, ale ja zawsze nawet na wyjazdach stawiam na to, że, że trening jest najważniejszy, zawsze jest tam ze mną któryś z trenerów i, i staramy się rzetelnie wykonywać swoje obowiązki.
Skoro tak nadchodzą święta, to czego powinniśmy życzyć, życzyć tobie fani, fani M M A i fani twojej osoby?
Chyba tylko zdrowia, bo, bo resztę ja wykonam. Ja, ja wiem, jak ciężko pracować, wiem, co chcę osiągnąć w dwa tysiące szesnastym roku, wiem, czego pragnę i wiem, tak jak wspomniałam, wiem, jak ciężko pracować, aby, aby być na topie.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.